Znajdujemy się na dachu obiektu Mareckie Centrum Edukacyjno-Rekreacyjne, zlokalizowanego w Markach przy ulicy Wspólnej czterdzieści przez czterdzieści dwa. Jest to obiekt, który już od drugiego września przyjmie dzieci, blisko ponad osiemset dzieci, do nowej szkoły. E, Tutaj do siedziby przenosi się szkoła podstawowa numer cztery, która dotychczas miała swoją siedzibę na Dużej. Obiekt jest wyposażony w trzydzieści cztery nowoczesne sale lekcyjne, ponadto pięć świetlic, cały blok żywieniowy ze stołówką, e, liczne udogodnienia dla osób niepełnosprawnych, bardzo komfortowe warunki do nauki, jak i do pracy dla nauczycieli. Poza tym obiektem budujemy tutaj także, e, Centrum Sportowo-Rekreacyjne, gdzie w Centrum Sportowo-Rekreacyjnym będzie zlokalizowana hala sportowa o powierzchni tysiąca pięciuset metrów, basen dla mieszkańców, sala widowiskowa z widownią dla trzystu pięćdziesięciu osób, profesjonalnym oświetleniem, nagłośnieniem i sceną o powierzchni ponad osiemdziesięciu metrów. E, Do tego liczne salki, e, sportów walki, salki fitness, ścianki wspinaczkowe. Wszystko to będzie dostępne dla mieszkańców już w drugiej połowie listopada tego roku. Na terenach zewnętrznych, na których się znajdujemy, mamy boisko wielofunkcyjne, boisko do piłki nożnej, które jest certyfikowane do rozgrywek trzecioligowych, certyfikowane, certyfikowany stadion lekkoatletyczny, e, z pełnowymiarową bieżnią, z rzutem kulą, skokiem wzdal-, skokiem wzwyż, miasteczko ruchu drogowego oraz w dalszym, w dalszej części inwestycji zostanie oddany także plac zabaw i street workout dla młodzieży.